Zajechałem do lasu moich stron, gdzie kiedyś mieszkałem. Jestem w lesie Łęczna. To jest Park Łęczyński. Jak wygląda? To są takie aleje asfaltowe, że można sobie spacerować. Tam zaś jest taka piękna łąka. Jak dalej pojedziemy, to wam pokażę. Przepiękna łąka. Przepiękna złota jesień. W parku Nadryw, e, w parku Łęczna. Zobaczcie, jakie barwy są drzew. Drzewa, liście zmieniają kolor. Przepiękna złota jesień. Dużo ludzi przyjeżdża tutaj i spacerują. Tutaj porobili takie skocznie rowerkami, kicają. Mm. Rozrywka musi być. Rowerkami ludzie jeżdżą, także to jest przepiękne miejsce. Tam dalej do wędkowania. Tam jest rzeka Wieprz. A tu jest droga do jazdy rowerem. Ja tutaj zaparkowałem sobie w lesie.